Pan Mirosław Jorgen Wiśniewski. Szanowny panie Stanisławie, po pierwsze primo, wielu sportowców lub ludzi tak zwanych celebrytów, czy cwelebrytów, tutaj pan złośliwie powiada, zaczyna żałować, że zaszczepili się na wirusa, celebrytę. A nie słyszałem o nikim, kto by żałował, że się nie zaszczepił. I na przekór Szumowskiemu i Niedzielskiemu ma się bardzo dobrze do dzisiaj. Czy mógłby pan to skomentować? No to <laughs> jak żałują, to niech żałują, wie pan. Co ja na to mogę poradzić? Tak samo, jeżeli inni, ci, co się nie zaszczepili, nie żałują, no to też to dobrze. Tym razem to oni mają satysfakcję, a ci, co żałują, no to nie mają satysfakcji. Nic na to już poradzić nie można. Po drugie, primo. Po wywaleniu przez Sławomira Mentzena z Konfederacji posłów Dziambora, Kuleszę i Sośnierza nagle zaczęło Konfederacji strasznie rosnąć poparcie. Czy uważa pan, że to wyżej wymienieni posłowie Dziambor, Kulesza, Sośnierz byli hamulcowymi w Konfederacji, czy raczej teraz został odpalony przez nieistniejące oczywiście WSI proces pompowania tego ugrupowania? No, myślę, że tutaj pan trochę się myli chyba, bo pan Sławomir Mentzen z Konfederacji żadnego posła nie wyrzucił. Ci posłowie wystąpili z partii Korwin i to podkreślali wtedy, że nie występują z Konfederacji, tylko wystąpili z partii Korwin. Najpierw tak było. Z Konfederacji wystąpili chyba dopiero potem, ale też z własnej inicjatywy. W związku z tym nie ma tu powodów, żeby przypisywać panu Mentzenowi to, czego nie zrobił. On ich nie wyrzucał. Ani z partii Korwin, ani z Konfederacji. Oni sami się stamtąd wymiksowali. No a poza tym strasznie rosnąć poparcie. Nie, wcale nie strasznie. No, w tej chwili poparcie dla Konfederacji dochodzi do 10 stopni, 10%, jeszcze nawet tego poziomu nie osiągnęło. Bardzo możliwe, że go lekko przekroczy do wyborów, ale myślę, że to ani pan Dziambor, ani pan Sośnierz, ani pan Kulesza nie mają z tym nic wspólnego, ani nawet WSI nie muszą mieć z tym nic wspólnego.
Po prostu obóz zdrady i zaprzaństwa bez żadnego powodu naprawdę strzelił sobie w kolano, angażując się w tę kampanię obsrywania Jana Pawła II, z której nie będzie miał żadnych korzyści, ani politycznych, ani prestiżowych, ani żadnych innych, tylko dlatego, że się dał podpuścić Judenratowi Gazety Wyborczej i żydowskiej telewizji dla Polaków, czyli stacji telewizyjnej TVN. One, jedni i drudzy, realizują własne cele tutaj, natomiast obóz zdrady i zaprzaństwa po prostu dał się wpuścić w maliny i moim zdaniem tutaj taka jest przyczyna odpływu sympatii, tym bardziej, że właściwie Donald Tusk teraz się wałęsa po Polsce, ale właściwie nic nie mówi, poza tym, że wszystkich tam wyrzuca, zamyka, puści w skarpetkach, no to dobrze, ale już nie mówi taktownie, nie dopowiada, że jak tych, co na miejscu tych, co ich pozamyka Donald Tusk, to wylądują nepotowie z Platformy Obywatelskiej. No to, ale to samo przez się jest zrozumiałe, więc widać, że model państwa w niczym się nie zmieni, tylko świnie zmienią się świnie przy korycie, a koryto zostanie cały czas takie samo. Więc bardzo możliwe, że coraz więcej ludzi już, do coraz większej liczby ludzi to trafia. No i ponieważ Konfederacja głosi inny tutaj program, no to coraz więcej ludzi się stopniowo do Konfederacji, ale żeby to było jakieś lawinowe poparcie, bo to WSI, gdyby tak rzeczywiście, to szybciej by to nastąpiło, bo i to bez żadnych błędów obozu zdrady i zaprzaństwa. Moim zdaniem to tak jak było w przypadku pana Ryszarda Petru i jego partii Nowoczesnej. Przypomnę, w 18 czerwca 2015 roku odbyła się w Warszawie Międzynarodowa Konferencja Naukowa MOST, w której wzięli udział przedstawiciele najważniejszych ubeckich dynastii z Polski i ważni ubecy z Izraela. Pretekstem do tej konferencji było, dlatego międzynarodowa była, pretekstem do tej konferencji były takie kombatanckie wspominki w 25. rocznicę pierwszego transportu Żydów rosyjskich przez Warszawę do Izraela.
No i ale to był taki pretekst, bo tak naprawdę chodziło o to, że stare kiejkuty podjęły starania, ponieważ się zorientowały, że Polska przechodzi i to na dobre pod amerykańską kuratelę, to podjęły starania, żeby Amerykanie wpisali ich na listę naszych sukinsynów, bo wiadomo, że sukinsyny dzielą się na dwie kategorie. Pierwsza kategoria to są nasze sukinsyny, no to my ich tam hołubimy i tak dalej, a druga kategoria to są sukinsyny jakieś takie nie nasze, to my ich tam tępimy i wyrzucamy w ciemności zewnętrzne. Więc stare kiejkuty chciały zostać wciągnięte na listę naszych sukinsynów. Amerykanie chyba początkowo mieli jakieś wątpliwości i tak im dali do zrozumienia, to pokażcie, co potraficie. No to im dwa razy nie trzeba było tego powtarzać, zakręcili się i za tydzień powstała partia Nowoczesna z panem Rysiem Petru na fasadzie. Pan Rysio jeszcze nie zdążył powiedzieć, z ust otworzyć, żeby nam powiedzieć, jak nam będzie nieba przychylał, a już wdzięczny naród obdarzył go 11% zaufania. To WSI tak robi, a w przypadku Konfederacji to wygląda, że to jest inaczej, że to jest długi marsz. Po trzecie primo, pisze pan Mirosław Jurgen Wiśniewski. Czy uważa pan, że ten pożal się Boże rząd dotrwa do wyborów, a co gorsza jeszcze je wygra? Czy Polacy pójdą po rozum do głowy i rozpędzą go na ulicach Warszawy i innych miast? Na koniec oczywiście życzenia zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. No dziękuję, nie ma to jak praktyczne życzenia. No nie uważam, znaczy uważam, że ten pożal się Boże rząd dotrwa do wyborów, no chociażby z tego względu, że nie ma żadnej alternatywy wobec niego. Nie ma żadnej alternatywy wobec niego, co więcej, ten rząd nie tylko spełnia, ale wprost zgaduje życzenia naszego najważniejszego sojusznika. W związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby tutaj dokonywać jakiejś podmianki na pozycji lidera tubylczej sceny politycznej. Pan Hołownia na razie został schowany do naftaliny, niech tam sobie będzie. On jest młody, to jeszcze ma dużo czasu, a tymczasem no tak, także no i nie wierzę w to, żeby Polacy poszli po rozum do głowy i rozpędzili go na ulicach Warszawy i innych miast. No, To nie w Polsce. Przypomnę, że to by był rodzaj rewolucji. A przypomnę to, co mówił Lenin, kiedy jest sytuacja rewolucyjna w państwie. Bo trzy warunki powinny być spełnione, ale jednocześnie. Pierwszy warunek to taki, że muszą być powody do masowego niezadowolenia. No to gdzież ich nie ma? W każdym państwie takie są, nawet w Ameryce takie są. To we Francji to tam strajkują 2 lata, Macron podniósł wiek emerytalny, to w ogóle rewolucja francuska, tam palą samochody i sklepy rozbijają. No każdy powód, każdy pretekst do tego, żeby sklepów trochę porozbijać, to jest dobry. To jest jeden powód. Powody do masowego niezadowolenia, no to one wszędzie występują, to o to najłatwiej. Drugi powód, ten warunek to taki, żeby to niezadowolenie się zaczęło uzewnętrzniać. No, na przykład w postaci manifestacji, strajków i tak dalej. No z tym jest trochę gorzej, ale i to jest możliwe. Tu jakby ludzie wyszli na ulicę, to jest właśnie to. Ale trzeci warunek jeszcze, żeby było jakieś państwo wpływowe, które ma wpływ na sytuację w tym państwie, o którym mówimy, które byłoby zainteresowane dokonaniem przewrotu w tym państwie. No to w Polsce takiej sytuacji rewolucyjnej nie ma, bo wprawdzie Rosja teoretycznie mogłaby być zainteresowana dokonaniem przewrotu w Polsce, ale Stany Zjednoczone mocno nas trzymają tutaj za twarz i Rosja tu nie ma nic do gadania. Także nie ma u nas sytuacji rewolucyjnej. Pan Andrea Doria. Szanowny panie Stanisławie, zadałem kiedyś panu pytanie, na które odpowiedział pan wymijająco. Pozwolę więc sobie wrócić do tematu. Wspomina pan często projekt mitteleuropa, twierdząc przy tym, że jego celem jest uczynienie polskiej gospodarki peryferyjną i uzupełniającą w stosunku do gospodarki niemieckiej. Nigdy nie usłyszałem natomiast, co to jest ta niemiecka gospodarka i jaki wpływ mają Niemcy na to, jakie firmy powstawać będą w Polsce. Duże niemieckie firmy są już od dawna międzynarodowe. O potędze niemieckiej gospodarki decyduje tak zwana klasa średnia, innowacyjna, elastyczna, szybko dostosowująca się do potrzeb rynku. Tak długo jak polski rząd utrudniał będzie rozwój tej warstwy przedsiębiorców, gospodarka polska będzie rzeczywiście peryferyjna i uzupełniająca, choć to nie realizacja projektu mitteleuropa, lecz działania polskich władz to warunkują. Czy można temu odmówić racji? Można, dlatego że jedno drugiego nie wyklucza.
Proszę zwrócić uwagę, kto w Polsce prowadzi taką politykę, że utrudnia rozwój tej warstwy przedsiębiorców. Przecież polski rząd prowadził. Teraz od 2017 roku prowadzi taką politykę rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego. Przypomnę, że pan premier Mateusz Morawiecki był w 1989 roku zarejestrowany jako tajny współpracownik Stasi. Być może, że przestał być, ale z drugiej strony nie możemy zapominać, że po zjednoczeniu Niemiec wszystkie aktywa Stasi zostały przejęte przez BND. Więc bardzo możliwe, że ta sprawa miała dalszy ciąg, czy ma dalszy ciąg. I tu no, całkiem się to zazębia z oceną postępowania pana premiera. Pan premier Morawiecki w lot, że tak powiem, w podskokach realizuje wszystkie niemieckie życzenia, które są wobec Polski kierowane za pośrednictwem instytucji Unii Europejskiej, kontrolowanych przez Niemców. No i tylko osłania tę swoją ustępliwość, czy tę swoją, jakby to powiedzieć, spolegliwość, taką tromtadracką retoryką. No to program mitteleuropa jest realizowany, jeżeli rękami rządu polskiego, to tym lepiej. Dobry tatuś, panie Stanisławie Pogodny, pierwsze pytanie, czy w ostatnich 10 latach dostrzegł pan jakiś stereotyp, którym się pan kierował w swoich przemyśleniach i pozbył się go? Jeśli tak, to co to było? No, stereotyp dostrzegłem, ale nie pozbyłem się go, bo takim stereotypem to jest moja ulubiona teoria spiskowa. Ja przez pryzmat mojej ulubionej teorii spiskowej rozmaite zjawiska zachodzące w Polsce oceniam i <laughs> nie ma, ale nie mam żadnego powodu, żeby się tego pozbywać, bo sytuacja potwierdza trafność tej teorii. No czego można wymagać od teorii? Dwa warunki powinna spełniać, żeby nie była sprzeczna wewnętrznie, no to ona nie jest. No i dobrze tłumaczy rozmaite zjawiska, które w inny sposób w ogóle nie byłyby możliwe do wytłumaczenia. Więc nie mam żadnego powodu, żeby się jej pozbywać. Drugie pytanie. Ostatnio mówił pan o Konstytucji RP i że Polacy ją przegłosowali na tak. Czy to oznacza, że ma obowiązywać taka do końca świata? I czemu według pana obywatele nie mogą jej zmienić, skoro mamy demokrację, której pan nie lubi? Ale Mogą, oczywiście. W samej konstytucji są przepisy, które mówią, w jaki sposób można ją zmienić. Wystarczy w Sejmie zgromadzić odpowiednią większość, tak zwaną większość konstytucyjną, która by mogła przez głosowanie doprowadzić do zmiany konstytucji. To i tyle. No to nie ma tu żadnego... To, czy ja lubię demokrację, czy nie lubię, to nie ma z tym nic wspólnego. Trzecie pytanie. Który przepis mówi, że państwo to monopol na przemoc, a jeśli go nie ma, a zasada obowiązuje bezwarunkowo, to po co nam przepisy? I malutkie na koniec. A, to jest jeszcze inne pytanie. No nie, żaden przepis nie mówi, że państwo to monopol na przemoc, dlatego że tak jest po prostu. Państwo jest monopolem na przemoc i to nie dlatego, że jakaś konstytucja tak stanowi, tylko dlatego, że państwo to wynika z natury rzeczy. To wynika z natury rzeczy, więc nie ma żadnego powodu. Zresztą jakby taki przepis był w konstytucji, to obywatele mogliby doznać wątpliwości, doświadczyć wątpliwości co do autentyczności demokracji politycznej, więc tym bardziej nie można. Ale tu czytam dalszy ciąg pytania. A jeżeli go nie ma, a zasada obowiązuje bezwarunkowo, to po co nam przepisy? No przepisy nam są potrzebne po to, żeby ten monopol na przemoc był jakoś okiełznany, bo przemoc jest bardzo niebezpieczna. W związku z tym konstytucja służy do tego, żeby przemoc była ukierunkowana. Dlaczego my akceptujemy sytuację, że państwo jest monopolem na przemoc? Dlatego, że ta przemoc może być i nawet czasami bywa. Nawet czasami bywa używana w służbie sprawiedliwości. I konstytucja jest po to, żeby tak przemoc kanalizować, żeby ona była używana w tym celu. No to się nie zawsze udaje, ale no przynajmniej na tyle, na ile to jest możliwe. Więc po to nam są przepisy. I malutkie na koniec. Jak radzimy sobie, gdy głowa rodziny robi głupoty? Tego pan ostatnio nie dopowiedział. No jak głowa rodziny robi głupoty, no to inni członkowie rodziny mogą tę głowę ściąć albo dosłownie, albo w przenośni wypowiedzieć głowie rodziny posłuszeństwo i słuchać innej głowy rodziny. To nie jest tak, że ktoś się staje głową rodziny, ktoś się rodzi jako głowa rodziny i dożywotnie może piastować. Nie. To zależy od posłuszeństwa pozostałych członków. Albo jest głową rodziny, albo przestaje nią być. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.